Targi Innotrans w Berlinie to największa na świecie impreza targowa poświęcona transportowi. Impreza rzeczywiście jest olbrzymia. Kilkadziesiąt tysięcy gości, kilkadziesiąt hal wystawienniczych. Z tego miejsca, gdzie w tej chwili jestem, mając za plecami te pociągi, między innymi ym, przedstawione przez polskich wystawców, do przeciwległego krańca targów są około trzy kilometry. No i nieprzebrane tłumy, nieprzebrane tłumy zarówno biznesmenów, jak i po prostu ludzi, którzy chcą zobaczyć najnowsze rozwiązania dotyczące techniki transportowej. Świadczy to o tym, że transport budzi wielkie zainteresowanie na całym świecie. Targi Innotrans w Berlinie, największe targi na świecie poświęcone tematyce transportowej, właśnie dobiegają końca. Były gigantycznym sukcesem, kilkadziesiąt tysięcy zwiedzających, tłumy, także wystawców, prezentujących najnowsze osiągnięcia techniki nie tylko kolejowej, no świadczą o tym, że rozwój branży i zainteresowanie nią jest naprawdę olbrzymie. No i warto podkreślić rolę polskich wystawców. Było ich dużo, zaprezentowali się bardzo profesjonalnie i przede wszystkim mieli co pokazać. Pokazali na przykład ten pociąg.